Słuchasz podcastu Agni Ajurweda Zrozumiale i Dostępnie, odcinek 42. W tym odcinku posłuchasz o dharmie, o pytaniu o dharmę, słuchaniu odpowiedzi i zaufaniu do głosu, który prowadzi cię ku więcej. Witam Cię w podcaście Agni Ajurweda Zrozumiale i Dostępnie. Nazywam się Maria Nowak-Szabat. Wspólnie z mężem Michałem od 7 lat prowadzę Agni Ajurweda. Pomagam kobietom skorzystać z ajurwedy w życiu osobistym i zawodowym. W każdym odcinku otworzysz serce i umysł na tą piękną, starożytną wiedzę o życiu. Posłuchasz o niej w zrozumiały sposób. Poznasz inspirujące kobiety, które przeszły swoją przemianę z ajurwedą. W tym podcaście będę także dzielić się moimi odkryciami i obserwacjami. Dzięki temu poczujesz się wzmocniona i gotowa do wcielania w życie zmian, których pragnie Twoja dusza. Ajurweda jest prosta, ale jej zrozumienie i zastosowanie w codziennym życiu wymaga wsparcia. Od zawsze była przekazywana w relacji nauczyciel-uczeń w formie otwierających serce i umysł opowieści. Bardzo się cieszę, że mogę się z Tobą podzielić moją pasją i doświadczeniem z 7 lat pracy w tym obszarze. Cieszę się, że spędzisz ten czas ze mną i starą, mądrą ajurwedą. Deepak Chopra mówi: połóż rękę na sercu, ono zna prawdziwą odpowiedź. Głos serca, głos dharmy to rzadko są słowa. Najczęściej to uczucie, uczucie łatwości, lekkości albo dyskomfortu, spięcia. Żeby zaobserwować ten stan w Twoim ciele, potrzebujesz mieć kontakt ze sobą. Czy robisz się zimna, mała? Czy wzrastasz, rozkwitasz? Masz luz? Czy masz dreszcze? Nie takie z zimna, ale takie dreszcze. Kontaktuj się ze swoim ciałem. Zadbaj o nie, bo ono bardzo dużo rzeczy wie szybciej niż twój umysł. Mówi do ciebie cały czas. Mówi do ciebie także dolegliwościami, chorobami. Jeśli trafiłaś do ajurwedy, to pewnie językiem dolegliwości mówi twoje ciało. Bo gdyby mówiło subtelniej, to nie było reakcji. Musiało przywalić jakimś zapaleniem, zaparciem, guzem, czy jeszcze czymś innym, żebyś zaczęła słuchać, że coś nie do końca jest tak, jak mogłoby być.
Jeśli chcesz mieć kontakt ze swoim polem informacyjnym, to dbaj o to pole. Nie da się żyć zajeżdżając swoje ciało i oczekiwać, że będą z tego świetne efekty. Niektórym, którzy mają dużo pity i kafy, udaje się to. Oni dużo osiągnęli. Dla nich pewne rzeczy długo są możliwe. Element ognia i ziemi daje odporną, wytrzymałą i mocną konstrukcję, której może się wydawać, że 3 miesiące pracy po 23 godziny na dobę to da się zrobić. Prowadzić 2 biznesy w różnych miastach i latać z konferencji na konferencję. Być może dla takiej osoby to jest realne, ale może ty masz delikatniejszą konstrukcję, jesteś bardziej wrażliwa i takie obciążenie jest zbyt dużym impulsem dla twojego systemu. Każdy z nas jest inny. Każda z nas jest inna. Ajurweda tłumaczy to językiem waty, pity i kafy. Jeśli masz w sobie więcej elementów pity, to masz więcej zapału, takiego, który nie kończy się, tylko trwa. Jest w nim konkret, jest w nim działanie, ale możesz się wypalić i wtedy będziesz nie do poznania dla siebie samej. Tak czują się dziewczyny, które budzą się z niedoczynnością tarczycy i czują, że wszystko, kim były, czym były, odeszło. Jeśli masz element kafy, to masz w sobie wytrwałość, moc, zdrowie. To znaczy, że pewne rzeczy dłużej w tobie narastają. Zbyt powoli, mozolnie zaczynają się dolegliwości, co sprawia, że długo nic z tym nie robisz. Znajomość siebie jest potrzebna, żebyś zdała sobie sprawę z tego, co mieści się w twoim ciele i w twoim sercu. Możesz podejść do ajurwedy stricte narzędziowo. Spotkałam się z takim podejściem. Chcesz korzystać z twojego ciała, chcesz, żeby było w dobrej formie. Chcesz chodzić, dbaj o nogi. Chcesz czytać, dbaj o oczy. Chcesz robić skręty, dbaj o kręgosłup. Ajurweda pokazuje sposoby na dbanie o siebie, po to, żebyś zadbała o aspekty fizyczne, ogarnęła sferę materialną, zadbała o różne role, które masz w życiu i żebyś mogła zająć się podążaniem za tym głosem, który wzywa cię do czegoś więcej, do tego, do czego zostałaś powołana w chwili poczęcia. Być może na tym etapie zastanawiasz się, jak szukać tej dharmy. Pytaj. Jeśli nosisz pytanie w sobie, to je zadaj. Zadaj je ludziom, zadaj je kartom. Zapytaj o swoje mocne strony, o to, z czym im się kojarzysz, co im przychodzi do głowy.
Pozwól im, żeby pokazali ci tę jakość, którą w tobie widzą jako twoje światło, światło, którym świecisz w ich życiu. Możesz pytać książki, możesz pytać karty. Lubię pytać karty, robiłam to nawet wczoraj, zastanawiając się nad następnym kwartałem tego roku. To, gdzie jestem, jest efektem tego, że zawsze pytam. W wielu sytuacjach, w których mam taką możliwość, pytam. Proszę o informację zwrotną. Pozwalam ludziom pokazać mi, co jest moim światłem. Do czego jestem stworzona? Co najbardziej im służy? Pozwalam im pokazać także, co to światło przysłania. Co mogę wyczyścić, usunąć, zneutralizować, żeby świecić tak, jak zostałam do tego stworzona. Możesz pytać książki. Wielu religijnych ludzi czyta Biblię, cytując zdania z tej księgi. Nie chodzi o to, żebyś codziennie to robiła. Czasem jedno zdanie żyje w nas przez wiele miesięcy. Pracuje w tobie. Daj mu czas, żebyś w pełni zrozumiała, co ono znaczy. Tu nie liczy się ilość, tylko jakość. Jeśli czujesz, że już do ciebie przyszło twoje jedno zdanie, pobądź z nim. Dzień, dwa, tydzień, miesiąc. Czasem to są lata. Kontemplacja zdań mocy, jak o nich mówił Bert Hellinger, trwa czasem całe życie. Zadawaj swoje pytania do świata. Zadawaj je jak dziecko, z nadzieją, z wiarą, z pewnością, że ta odpowiedź przyjdzie. A kiedy już zapytasz, to posłuchaj. Na litość boską, posłuchaj. Często jest tak, że pytasz, a nie słuchasz odpowiedzi. Ignorujesz je, machasz ręką. Opowiem ci o takiej bardzo prostej sytuacji. Wychodzisz rano w pięknym pomarańczowym szaliku i ktoś ci mówi, że pięknie wyglądasz. A ty? A ty zamiast powiedzieć dziękuję, pomarańczowy jest tym kolorem, który zakładam, żeby mieć więcej energii. Albo po prostu dziękuję. Przyjmujesz z uśmiechem to dobro, które ludzie ci dają. Zamiast tego mówisz, a wiesz, to kupiłam z 10 lat temu, daj spokój, to z dna szafy wyciągnęłam. Czasem w przyjmowaniu takich najprostszych komplementów widać, jak nie potrafimy przyjmować dobra. Dawaj, bądź szczodra, dziel się i przyjmuj. Jeśli zadajesz pytanie, to przyjmij odpowiedź.
Tak, Twoja odpowiedź może się zmieniać. Jeśli jesteś receptywna, wrażliwa, odrabiasz swoje życiowe lekcje, będą się przed Tobą pojawiały nowe możliwości, nowe odsłony. Mówi się, że tym, czego najbardziej unikasz, jest to, co najbardziej potrzebne Ci do wzrostu. Mówi się, że to, co najbardziej potrzebne do wzrostu, jest tym, czego unikasz. Jak dobrze to czuję dzisiaj, kiedy spędziłam cały poranek na nagrywaniu filmów na YouTube'a. Wymarzyłam sobie, że to będą profesjonalne filmy nagrane w pięknym świetle, w pięknym na miarę moich możliwości wnętrzu, dobrze przygotowane merytorycznie i wizualnie. Och, jak długo trwał ten proces, jak wiele czułam trudności, jak wiele razy mi to nie wyszło, a jednak czułam, że tam jest okazja do wzrostu, że ważne dla mnie jest, żeby się z tym spotkać, żebym mogła się rozwinąć, żebym mogła coś w sobie uzdrowić, przezwyciężyć, żeby życie się odetkało i zaczęło płynąć. Wielokrotnie czułam niechęć do czegoś i czułam, że ta niechęć wynika z przekonań, wynika z oporu przed wzrostem ku więcej. Kiedy pisałam książkę, swoją pierwszą książkę Zdrowie psychiczne z ajurwedą, czułam niechęć do tego ponownego czytania tego, co napisałam. Miałam tą niechęć w sobie już od zawsze. W szkole nigdy nie czytałam swoich klasówek, wypracowań. Ponowne czytanie i poprawianie tego samego tekstu to nie było coś, co lubiłam robić. Kiedy w końcu ukończyłam Zdrowie psychiczne z ajurwedą, to musiałam ją przeczytać. Musiałam przeczytać tą książkę nie raz, tylko przynajmniej 6 razy, jeśli policzę wszystkie razy aż do teraz. Odwlekałam pracę nad redakcją tej książki, stały w miejscu, bo ja zwlekałam. A potem usiadłam do tego i po prostu przez 3 kolejne dni czytałam, poprawiałam, edytowałam w nieskończoność, nanosząc poprawki na tekst. Niechęć się rozstąpiła, a ja poczułam, że najważniejsze już za mną. Książka jeszcze nawet nie została wtedy wydrukowana, jeszcze się nie ukazała, jeszcze klienci nie zaczęli jej czytać, a ja czułam, że najważniejsze dla mnie już się dokonało. I wszystko, co teraz będzie ze mnie wypływało, będzie płynąć wartkim potokiem i strumieniem.
Często tak w naszym życiu jest, że gdzieś się zacinamy. Na jakimś etapie w życiu, może we wczesnym dzieciństwie ktoś ci coś powiedział i zacięłaś się. Usłyszałaś, że nie umiesz śpiewać, nie masz talentu, albo nie jesteś przygotowana, wystarczająco dobra, sprawna, wysoka, niska. Pora przyjrzeć się temu, co się wtedy zadziało. Uzdrowić to jedno zdanie, to jedno wydarzenie, to zacięcie, tak jak zacina się płyta. Pora to uzdrowić i iść dalej. Nie, to nie będzie droga usłana różami. Czy będą momenty frustracji? Tak, <laughs> będą. Czy to, co teraz cię pociąga, może cię wkurzyć? Tak, gwarantuję ci. Będzie cię wkurzać, złościć, frustrować, będzie od ciebie wymagać, będzie cię nieustannie konfrontować z twoimi słabościami i będzie ci dawać przepiękne okazje do wykorzystywania twoich asów w rękawie. Da ci taką moc, taką radość, że przyjmiesz lekko trudności, z którymi się spotkasz. Będziesz mocna, połączona z mocą, która umożliwi ci spotkanie z trudnościami. Jeśli jesteś mamą i urodziłaś dziecko, to wiesz, o czym mówię. Urodzenie dziecka wydawało się nie do przejścia, a pierwszy rok życia dziecka, sama wiesz. Ale dziecko jest tak pełne satwy, serca, jasności i mocy, że to doświadczenie bycia mamą daje ci moc do poradzenia sobie ze wszystkimi niedogodnościami, które chyba nigdy nie były większe i bardziej uciążliwe. Tak samo jest z dharmą. Dostajesz prezent mocy, autentyczności. To pozwoli ci się spotkać ze wszystkim, co jest trudne. To będzie trudne. Jednak życie bez dharmy jest trudniejsze. A dharma sprawia, że jesteś bardziej wrażliwa i spostrzegawcza. Widzisz wiele, czujesz wiele. Wielu ludzi zadaje sobie teraz pytanie o cel życia. Niekiedy nie nazywają tego dharmą. Piekarz, który piecze świetny chleb, może nie mieć pojęcia o dharmie, ale ma poczucie, że realizuje siebie najpełniej, dając dobre pieczywo członkom społeczności, w której mieszka. Temat dharmy zaczyna się od fizyczności. Jeśli wszystko cię boli, jeśli jesteś sztywna, masz nadwagę, nie możesz skupić myśli, to możesz mieć najbardziej inspirującą książkę w ręce, ale nie jesteś w stanie z niej korzystać. Ciało trzyma cię w szachu. Kiedy jesteś źle odżywiona, przemęczona, niewypoczęta, nafaszerowana kawą, cukrem, alkoholem, chipsami, trudno o przestrzeń, trudno o radość, trudno o to, żeby żyć dharmą.
Po moich doświadczeniach z dzieciństwa, kiedy miałam 9 lat, moja mama nagle zginęła w wypadku samochodowym. Nabrałam takiego poczucia kruchości życia. Przez wiele lat wydawało mi się, że nie ma sensu się rozwijać, budować dom, urodzić dzieci, bo w każdej chwili mogę umrzeć. Mogę zniknąć, tak jak moja mama zniknęła z mojego życia. Nagle, bez pożegnania, kiedy miała zaledwie 35 lat. Wiele lat zajęło mi uzdrowienie tego przekonania i dalej je uzdrawiam poprzez obcowanie z ajurwedą. Mnie kiedyś ten głos serca powiedział, że mogę mówić do ludzi, mogę im tłumaczyć ajurwedę. Podpowiedział mi, że ajurweda może być zrozumiała i dostępna dla każdego, kto tego zapragnie, z każdego zakątka Polski i nie tylko. Ten głos powiedział mi, żeby to robić, bo nie wiadomo, jak to się rozwinie. Nie dawał mi pewności, ale dawał mi wiarę. Tak, idź za tym, rób to, idź za głosem swojego serca. A robiąc to, nie porównuj się do nikogo, do żadnej znanej osoby. Popatrz na to, co ty dostałaś. Popatrz na innych, poinspiruj się trochę, a potem działaj, rób swoje i pozwalaj, żeby każdy kolejny krok na twojej drodze pokazywał ci następny krok. Kiedy przyjmiesz ten mały prezent i zrobisz to pierwsze małe działanie, dostajesz szansę na drugi prezent. Przyjmujesz drugi i przychodzi trzeci. Nie martw się na zapas. Nie lękaj się o przyszłość. Jednocześnie dbaj o swoją watę, po to, żebyś miała zasoby na podążanie tą drogą. Kiedyś przeczytałam, że najwięcej osób, które osiągnęły sukces, to ludzie, którzy znaleźli swoją dharmę pomiędzy 40 a 60 rokiem życia. Wow, 20 lat. Pomiędzy 40 a 60 rokiem życia, czas, w którym naprawdę zaczynamy żyć swoim życiem. Najlepsze jeszcze przed tobą. Idź, kochana, idź za głosem, który woła cię ku więcej. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Wejdź na stronę agni-ajurweda.pl/42, gdzie znajdziesz notatki do tego odcinka podcastu. Zachęcam Cię bardzo serdecznie do wzięcia udziału w moim 9-miesięcznym programie online Dharma z Ajurwedą oraz do skorzystania z e-booka pod tytułem Odkryj swoją dharmę. Link do strony informującej o tym programie znajdziesz pod nagraniem.